Dobre wiadomości to znakomite partnerstwo związane z funkcjonowaniem wojska na terenie miasta Kołobrzeg i powiatu kołobrzeskiego, ale także partnerstwo przy współpracy z realizacją potrzeb mieszkańców oraz samym miastem, mówił podczas dzisiejszej wizyty w Kołobrzegu wiceminister Stanisław Wziątek. Jedną z takich potrzeb jest przekazanie terenów znajdujących się między osiedlami europejskim i bajkowym, przeznaczonych pod park.
Parku bardzo oczekiwanego w mieście. Wśród mieszkańców jest to idea znana od lat, ale dotychczas niezrealizowana. Pani prezydent z dużym oddaniem przygotowuje wszystkie materiały, które są potrzebne do tego, aby przejąć ten grunt. A z drugiej strony to wojsko w związku z rozwojem ilościowym, ale także rozwojem zdolności, które wymaga wojsko, potrzebuje terenów rozwojowych pod nowe funkcje, które będą tutaj realizowane.
Jak już informowaliśmy wcześniej, nastąpi zamiana gruntów pomiędzy wojskiem a miastem. Dzięki temu wojsko zyska nowe możliwości działania, zarówno jeśli chodzi o budowę mieszkań dla żołnierzy, jak i pod nową formułę, jaka pojawi się w naszym mieście. Chodzi o nową formułę funkcjonowania marynarki wojennej, a mianowicie Centrum Operacji Morskich.
To jest około 200 nowych żołnierzy, nowa formuła związana z działalnością operacyjną, która będzie zwiększać nasze bezpieczeństwo i operowanie na wodach Bałtyku.
Coś więcej o tym Centrum Operacji Morskich, gdzie będzie się to u nas na terenie miasta znajdowało?
To nie jest jeszcze w tej chwili rzecz, która mogła być omawiana w szczegółach, to jest określania potrzeb. I to określenie potrzeb z naszej strony jest jednoznaczne. Mówimy o tym, że potrzebujemy mieszkania dla żołnierzy tu 12 Pułku Logistycznego. Dotyczy to żołnierzy z Trzebiatowa, pilotów również ze Świdwina i dla tych, którzy będą tutaj tworzyć właśnie Centrum Operacji Morskich. Natomiast jak to będzie zorganizowane, co należy zrobić, to jest zupełnie kwestia inna i na innym etapie prowadzonych rozmów.
Wielkimi krokami zbliża się również inwestycja związana z przebudową wejścia do portu i samego portu, która nada temu miejscu drugie życie, zwiększając jego możliwości rozwojowe.
Podpisaliśmy już w sierpniu oficjalne porozumienie trzech partnerów. Portu Kołobrzeg, porozumienie z Urzędem Morskim i z wojskiem. I ta triada naszego działania spowoduje, że będziemy mieli wspólną inwestycję. Takim koordynatorem i integratorem tych wszystkich działań będzie prezes portu i sam port. W miesiącu grudniu wojsko określi swoje wymagania wojskowe, operacyjne i to będzie jedną z podstaw do tego, żeby przygotować przetarg na dokumentację. Po uzyskaniu tej dokumentacji będziemy mogli mówić już o dalszym etapie związanym z zabezpieczeniem finansowania i realizacji inwestycji.